Moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o tym, że żyjemy w pewnych kręgach przynależności do Boga i w tych kręgach się poruszamy. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Widzimy tutaj Chrystusa, który wychodzi na jakąś górę, nie wiemy dokładnie na jaką, ale widzimy Go jako tego, który trwa w jedności z Bogiem, trwa na modlitwie. Oznacza to, że trwa też w zjednoczeniu z Panem Bogiem. A więc wyobraźmy sobie, że na szczycie góry znajdują się dwie osoby boskie, a w zasadzie cała Trójca Święta. Jezus Chrystus zjednoczony z Bogiem Ojcem w Duchu Świętym. I co się dzieje dalej? Z nastaniem dnia przeby, przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami: Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Moi drodzy, apostoł to znaczy wysłannik, od greckiego apostolos. Możemy to sobie przypomnieć w tej sytuacji. I widzimy tutaj, że ci wysłannicy zostali najpierw przez Chrystusa przywołani, a więc trzymając się naszego wyobrażenia, ci apostołowie, ci wybrani i wysyłani później uczniowie zostali przywołani na górę, a więc pośród ludzi, którzy znajdowali się na dole, zostali przybliżeni do Jezusa Chrystusa. Znaleźli się bliżej Niego, bliżej Boga. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć, i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A więc widzimy już tutaj Chrystusa, który schodzi ze swoimi uczniami na dół i znajduje się między, no właśnie kim. Po kolei zostają wymienieni najpierw grupa jego uczniów, czyli ludzie, którzy wędrowali razem z Jezusem, ale nie zostali nazwani apostołami. Później zostają wymienieni Żydzi z całej Judei, czyli powiedzmy mniej więcej z terenu dzisiejszego państwa Izrael, a na koniec są wymienieni te, także Żydzi z okolic Tyru i Sydonu, czyli z okolic pogańskich. I tu widzimy, po kolei są wymienieni wobec tego ludzie, którzy ten przystęp do Boga mieli w różnym stopniu. I co ciekawe, mieszkańcy Jerozolimy nie zostają wcale wymienieni na pierwszym miejscu, mimo że to oni mieszkali blisko świątyni jerozolimskiej, gdzie jak Żydzi wierzyli, sam Bóg przebywa. Wobec tego Jezus wprowadza tutaj nowy sposób rozumienia tego, kto jest blisko Boga. Na początku jest On sam, który z Bogiem tworzy tę Trójcę Świętą. Później są ci, którzy są blisko Niego, a więc to nie fakt przynależności do świątyni, ale fakt przynależności do Chrystusa określa to, jak bardzo blisko Boga się znajdujemy. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. I spójrzmy, to te kręgi przynależności do Chrystusa, o których mówi dzisiejsza Ewangelia, one nie działają w ten sposób, że najpierw jest Jezus, potem są apostołowie, potem są inni uczniowie i reszta osób wierzących. I że ci, którzy są, że tak powiem, najdalej od Chrystusa, że to oni muszą jakby przechodzić po tych szczeblach w górę, to znaczy jakby mieć za pośredników tych, którzy, którzy są bliżej Chrystusa, ale właśnie nie. Wszyscy do Chrystusa mają taki sam przystęp. On zstępuje pomiędzy nich i razem ze wszystkimi przebywa. I to jest, moi drodzy, te słowa, które usłyszeliśmy, są o tyle ciekawe, że Łukasz apostoł, Łukasz, przepraszam, Łukasz ewangelista, on w dziejach apostolskich odwoła się do tych słów. Tutaj słyszymy, że każdy, kto dotknął Chrystusa, został przez niego uzdrowiony, ale kiedy już święty Piotr będzie przechodził, wówczas nawet sam jego cień będzie uzdrawiał ludzi. A więc będziemy widzieli, jak ta łaska w apostołach została jeszcze wzmocniona, jak wielkich czynów potrafili dokonać, że były to znaki i cuda nawet większe od tych, które działał Chrystus, ale to właśnie dzięki przynależności do Niego tym apostołom została, została dana łaska.
I to, moi drodzy, jest źródło. To jest coś, skąd czerpiemy informacje na temat tego, jak ludzie mogą przybliżyć się do Boga, jak ta łaska przyciągnięcia ich na tą górę sprawia, że każdy w innym stopniu sobie właściwym przynależy do Boga. A o aplikacji tego na praktykę życia mówi nam dzisiaj święty Paweł w liście do Koryntian. Bracia, czy odważy się ktoś z was, gdy zdarzy się nieporozumienie z drugim, szukać sprawiedliwości u niesprawiedliwych zamiast u świętych? Czyż nie wiecie, że święci będą sędziami tego świata? A jeśli świat będzie przez was sądzony, to czy nie jesteście godni wyrokować w tak błahych sprawach? Czyż nie wiecie, że będziemy sądzili także aniołów? O ileż przeto więcej sprawy doczesne. Wy zaś, gdy macie sprawy doczesne do rozstrzygnięcia, zwracacie się do ludzi za nic uważanych w Kościele. I tu, moi drodzy, musimy sobie zrozumieć na początku, że to określenie święci, które, którego używa święty Paweł, nie odnosiło się do świętych w dzisiejszym rozumieniu. To znaczy dzisiaj, kiedy używamy słowa święty, mamy na myśli prawie zawsze, a przynajmniej w języku potocznym to zawsze, ludzi, którzy już zmarli, którzy odeszli z tego świata, których życiorys Kościół przebadał i określił, że w stopniu heroicznym wypełniali cnoty chrześcijańskie w swoim życiu, że w jakiś sposób stanowią dla nas wzór, że dostąpili tej łaski świętości danej od Pana Boga i dzisiaj żyją i wstawiają się za nami w niebie. Ale w języku świętego Pawła świętymi byli określani ludzie przynależni po prostu do Kościoła tu i teraz żyjący. I święty Paweł mówi, że spory, o ile w ogóle się zdarzają, co też za chwilę zaneguję, powinny być przez świętych w ramach świętych też wyjaśniane. Czyli tu święty Paweł mówi o tym, że jeżeli zdarza się spór pomiędzy braćmi, jeżeli zamierzają już dochodzić swoich praw, to pomiędzy też braćmi powinna ta sprawa się odbywać, a nie na zewnątrz. I argumentuje to przez to, że właśnie jako ludzie wierzący jesteśmy wyniesieni do wielkiej łaski. Mówię to, aby was zawstydzić. Czyż nie znajdzie się wśród was ktoś na tyle mądry, by mógł rozstrzygać spory między swymi braćmi, a tymczasem brat oskarża brata, i to przed niewierzącymi. Już samo to jest godne potępienia, że w ogóle zdarzają się wśród was sądowe sprawy. Czemuż nie znosicie raczej niesprawiedliwości? Czemu nie ponosicie raczej szkody? Tymczasem wy dopuszczacie się niesprawiedliwości i wyrządzacie szkody. I to właśnie braciom.
Tutaj święty Paweł pokazuje jasno swoje zdanie, to znaczy uważa, że w ogóle sprawy sądowe nie powinny były mieć miejsca pomiędzy braćmi, pomiędzy ludźmi wierzącymi i to uważa jako zasadę naczelną. No ale ma świadomość tego, że ludzie są różni i nie każdy to przyjmie do siebie. A więc skoro już muszą się sądzić, to niech przynajmniej sądzą się między sobą, nie angażując w to osób postronnych, osób, które nie są po prostu wierzące, które są poganami. I mówi nawet, że to nie jest coś jakby właściwego, coś świetnego, że bracia będą sądzić się między sobą, bo już to samo w sobie jest złe. No ale skoro już musi być, to niech przynajmniej będzie mniej złe, niż rzeczywiście miało to miejsce w Koryncie, gdzie współwierzący pozywali się nawzajem przed sędziami obcymi. Czy nie wiecie, że niesprawiedliwi nie posiądą Królestwa Bożego? Nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwiąśli, ani mężczyźni współżyjący z sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. A takimi byli niektórzy z was, lecz zostaliście obmyci, uświęceni, usprawiedliwieni w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa i przez Ducha Boga naszego. I to, moi drodzy, sądzenie tutaj święty Paweł przyrównuje do rzeczy najbardziej obrzydliwych, jakie może wystąpić w zachowaniu człowieka i jakie występowało jak najbardziej wśród osób wierzących, zanim uwierzyły, zanim się nawróciły do wiary w Pana Boga. A więc to w ten sposób święty Paweł chce powiedzieć, że tak naprawdę nikt nie powinien sądzić drugiego człowieka, bo i sam ma wiele grzechów na własnym sumieniu, ale, ale też święty Paweł ma świadomość tego, że i tak nie przemówi do wszystkich, że w praktyce i tak nie wszyscy to zastosują. Więc dlatego w pierwszym rzędzie właśnie domagał się, aby te sprawy wewnętrzne były rozpatrywane wewnątrz wspólnoty osób wierzących. I to, moi drodzy, jest zarazem takie przełożenie na praktykę życia tego, co pokazał Chrystus, powołując jednych na apostołów, powołując niektórych jako swoich uczniów, czy też po prostu niektórych odprawiając, w cudzysłowie odprawiając, bo niektórzy sami się odprawili, ale pod wpływem nauki Chrystusa. Oczywiście, pod wpływem tego, co mówił, z czym się nie zgadzali.
I to, moi drodzy, przekłada się, te, te sytuacje z życia Chrystusa, Jego otoczenia, przekłada się potem na wspólnotę wierzących. Są ludzie, którzy są blisko Chrystusa, są ludzie, którzy są dalej, a są ludzie, którzy zupełnie um, oddalili się od Boga. Um, I Pan Bóg mówi nam w osobie Jezusa Chrystusa, że powinniśmy to w swoim życiu uwzględniać, mieć, mieć świadomość, że to istnieje i że trzeba się tym w życiu kierować. Bo moi drodzy, takie kręgi przynależności my mamy w swoim życiu przecież poukładane w innych strefach życia. Już wiemy, że najpierw liczą się, liczy się dla nas rodzina, potem przyjaciele, dalej znajomi, może pracownicy w, w pracy, potem Polacy i tak dalej, i tak dalej. Na końcu ludzie, którzy są nam zupełnie obcy, ludzie, których nie znamy i najpierw dbamy o tych ludzi, którzy są najbliżej nas. Najpierw się o nich troszczymy i to jest naturalne. To samo, moi drodzy, w biznesie. No, najpierw liczy się klient, dostawcy i te osoby, które są blisko firmy, które, które pozwalają jej pracować, zarabiać, rozwijać się, a gdzieś tam na dalszej skali w ogóle jakiegokolwiek zainteresowania są inne podmioty, które w ogóle na działalność firmy nie mają wpływu. I tak samo, moi drodzy, w naszym życiu religijnym. Trzeba mieć świadomość, że te kręgi przynależności są, że są ludzie, którzy są blisko Chrystusa. I to, moi drodzy, z jednej strony y, oczywiście przypomina nam, że do Chrystusa możemy się przybliżyć, ale też przypomina nam, że istnieje pewna struktura w Kościele. I o ile tę zew- tą zewnętrzną strukturę widzimy, jesteśmy świadomi, bo gdzieś tam na górze mamy biskupów z papieżem na czele, potem proboszczów czy też przełożonych zakonnych, którzy się opiekują danym terytorium, potem jakieś inne osoby wyznaczone w Kościele do pewnych funkcji i ról. To tego mamy świadomość, to jest dla nas jasne, że istnieje ta ludzka struktura. Ale to, co jest ważniejsze w tej hierarchii, to świadomość tego, że w sprawach duchowych są ludzie bardziej rozwinięci od nas, są ludzie, którzy bardziej przybliżyli się do Boga. Jeżeli mamy tę świadomość, że to stopniowanie istnieje, to też wiemy, od kogo możemy czerpać, od kogo możemy się inspirować w przybliżaniu się do Boga, kto jest dany nam jako wzór, kto jest nam bliższy.
I w ten sposób, moi drodzy, możemy nie tylko jakby dawać radę w funkcjonowaniu w Kościele, ale w ogóle dobierać sobie osoby, którymi chcemy się inspirować, z którymi chcemy się przyjaźnić, z którymi chcemy spędzać czas, na które chcemy liczyć, na do których chcemy się przybliżyć, które chcemy sobie odda- od siebie oddalić, od których chcemy się odsunąć. I chodzi o to, żeby mieć świadomość tej struktury, nie żyć według niej, bo to jeżeli to postawimy sobie jako taką pierwszoplanową informację, to możemy popaść w bańkę informacyjną, to znaczy otoczyć się zupełnie tylko ludźmi, że tak powiem, Kościoła czy ludźmi wiary, ale to też prowadzi do pewnego absurdu, bo wtedy w ogóle nie mamy innej perspektywy na to, jak świat wygląda. Ale świadomość tego, że ta struktura istnieje, że da się w pewien sposób przybliżyć do Chrystusa i są ludzie, którzy już tę drogę przeszli i są bliżej Niego, może działać na naszą korzyść. To jedno. A z drugiej strony zawsze trzeba też mieć świadomość, że niezależnie od tej struktury, choćbyśmy byli najmniejsi w tym Królestwie Bożym, to i tak Chrystus jest pomiędzy nami obecny we własnej osobie. Bo tak jak w dzisiejszej Ewangelii, On z tej góry schodzi, On przekracza te struktury, On je tworzy, ale też je przekracza i znajduje się bardzo blisko każdego z nas i każdy z nas może go w jakiś sposób dotknąć, aby przyjąć tę najpotrzebniejszą dla siebie łaskę. Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić komentarz, subskrypcję, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.